Jest kozak, co? Nie ma dwóch zdań. Najlepszy z najlepszych. Sierżant! Co robisz?
Odśnieżam, nie widać?
A gdzie jedziemy?
Szukać świętego Mikołaja.
Ale gdzie?
Dublina.
Chyba Lublina chciałeś powiedzieć.
Dublin, Lublin.
Ale tym Posejdonem pojedziemy?
Co możemy i ten drugim.
No to tego drugiego odśnieżać.
Czołem mordeczki, witamy po dłuższej nieobecności. Prosto z bieguna północnego, jak widzicie. Mikołaj nam pożyczył sanie. Dzisiaj jesteśmy w Lublinie. Jedyne minus piętnaście akuratnie. Także w nocy i tak było minus dwadzieścia, więc nie ma tak źle. Zasuwamy do pierwszej naszej dzisiaj restauracji. Dostana kebab. I nie siedzimy. Także wio Rudolf. <laughs> Jeden mały rolo bym prosił. E, mięso mieszane i... A jakie mięso w ogóle jest? Kurczak widzę.
Kurczak wołowina mieszane.
A to? Baranina, tak? To co bierzemy?
Mieszana, mieszana.
Wszystko? A można trzy mięsa? To trzy mięsa bym... bym...
Trzy dwa. Kurczak wołowina mieszane.
Dobra, to niech będzie. Kurczak, wołowina mieszany i e, sos mieszany. Mhm. Nawet w lokalu zimno, no ale nie to co na polu, piętnaście stopni na minusie. Pięć tych kebabów mamy do przetestowania, a jak się uda, to jeszcze byśmy coś po drodze do domu w Szamani gdzieś tam <laughs> w trasie. Tak wygląda. Musiałem założyć kurtkę, bo, bo jednak za zimno dzisiaj. Pierwsze wgryzienie dzisiaj. Pierwszy od razu ostry wszedł. Wyczuwalny dosyć, dosyć, ale nie jest aż taki tragiczny. Biała kapusta, czerwona kapusta, mięsko, kurczak i wołowina. Rolo z dwóch stron to jak wiadomo ściśnięte do, do spieczony, ale nie jest całkiem, całkiem taki, żeby się łamał i nam wpadał. Powiem Ci, że inne sosy jak, jak w Rzeszowie czy jak, jak, jak w Krakowie. Sos, nie wiem co to jest za sos łagodny. Nie do końca mi przypadał do gustu. Za to ten, ten ostry, gdzie nie jestem fanem jakichś ostrych sosów, to ten ostry szybciej mi znowu się przekonuje. Gruby mówi, że jest gruby. Gruby jest, ale popatrzcie, ile tu jest tego ciasta nawinięte w środku.
Mhm.
Także ten fakt faktem, jako mały, chyba że nas, jak to mówią, z kamerą sfaworyzowali i dali coś więcej. Trzeba byłoby kiedyś spróbować kupić takiego samego po prostu bez kamery i, i zobaczyć, czy on faktycznie taki jest, jak nam dali.
Cebulę widzę czerwoną. W końcu pojawiają się też warzywa, widzę ogórka akurat, nie? I sałatę chyba lodową. Jest i kurczak nasz. No co mogę powiedzieć o tym kebabie? Nie jest najgorszy z wszystkich, które jedliśmy do tej pory, ale żeby jakiś szał był, to... Jest tych warstw tego, tego ciasta. Wygląda na grube, ale, ale kolejne, kolejne i kolejne. W smaku średniak. Zobaczymy, czy pozostałe będą lepsze, czy gorsze, czy takie same. Nie przypadł mi do końca. Lepszy niż shawarma krakowska, ale to nie jest jakiś super, super kebab, bym tak powiedział. Tyle ode mnie.
Witam Państwa serdecznie. Po dłuższej przerwie wracamy na naszą drogę kebabową. Próbujemy. No, czuć ten sos od razu wyczuwalny, ostry po pierwszym gryzie. Czuć chrupkość tego naleśnika. Jest tak fajnie przypieczony, choć jest owinięty kilka razy. Tam się kręci takie ciemne mięso, zauważyłem.
Mhm.
I tutaj tego nie widzę w tym kebabie, jest takie bardziej jasne.
Baranina. <clears throat> Baranina.
A ty wziąłeś...
Nie brałem baraniny.
Aha. No właśnie, na pierwszym rzut oka od razu się, od razu się rzuciło to mięso czarne takie. Tutaj tego nie mamy. No, taki kebab, kebab z surówkami. Jakiegoś szału na mnie na pewno nie robi.
Szału nie ma, no.
Szału nie ma, no taki zwykły, no taki zwykły kebab z mięsem i kapustą czerwoną. No i jest jeszcze jakaś kapusta biała, taki kapuściany. O, przebił mi się ogórek właśnie. No taki zwykły do zjedzenia kebab. Jak widzicie, siedzę w kurtce, bo trochę zimno jest tutaj, niby jakieś ogrzewanie chodzi, no ale mimo to jest zimno.
To nie jest do końca wina lokalu, bo to dzisiaj mamy temperaturę, mówię, Lublin nas zaskoczył, minus piętnaście dzisiaj.
No, minus piętnaście, no to trochę już jest, już nie pamiętam zimy, żeby taka temperatura była. Bardzo dużo jest tego ciasta owinięte, tutaj miejscami aż widać. O, to jest same ciasto, cztery razy owinięte. No zwykły średniak, po, taki polski ka- kebab. Dobra, co? Wyruszamy w tę zimę?
No tak, idziemy do następnego.
Na te mrozy?
Zaraz zobaczymy gdzie. Dawaj.
No to dawaj. Chyba jeszcze gryza wezmę, głodny jestem.
Za nami tendur. Drugi test dzisiejszego kebaba w Lublinie. Idziemy do środka, bo na polu noc nam zamarza i odpada. Come on.
Lawasza małego, mieszane mięso, mieszane sosy. A mięso widzę tak, kurczak jest na pewno i tam to jest wołowo baranie? Dobra, okej.
Ogólnie będzie trzy rodzaje mięsa.
Super. Ponoć dla wszystkich. Nie tylko dlatego, że nagrywamy, tylko dostaliśmy taką, taką herbatkę. Na polu zimno.
Fajnie, bo takie zimno na polu, fajnie się ogrzać przed jedzeniem.
Aha, nie powiedzieliśmy ogólnie widzom jak z cenami. Tam za małego płaciliśmy siedemnaście, tutaj mały dwadzieścia dziewięć mieszany.
dwadzieścia dziewięć?
Jest ekranik do zamawiania. Zobaczymy, dotykamy. Na miejscu, na wynos, lawasze, zupy, desery, kebab w bułce, kebab box. Nie trzeba czekać w kolejce w razie czego. Stajesz i zamawiasz. Ty, i płatność jest przy tym też, można kartą od razu zapłacić. Czyli taki samoobsługowy lokal. Dobra, to wchodzimy w to. Dosyć grubo tutaj tego lawasza jest w środku. Mhm.
Dziękujemy. Ale powiem Ci, że spory jest większy niż ten poprzedni.
Tak, tam była tortilla akurat, nie? Lawasz jest troszeczkę taki, mówię, innym ciastem. Mm, długo trzeba czekać. Wyrabiają na miejscu, widzę, te, te na bieżąco.
Na wasze?
Lawasze wyrabiają na miejscu. Jeden pan tam cały czas, cały czas klepie. Widziałem ten kurczak kraft. Ta baranina chyba też mi się zdaje. No to tak, nie wyczułam fest y, ostrego tutaj sosu, czyli dla mnie na plus. Nie przepadam y, zbytnio za tymi ostrymi sosami. Grube, grube takie kawałek mięsa. To nie są takie jakieś tam, tylko grube w sensie. Lekko przypieczone, w środku soczyste, bardzo dobre. Mamy sałatę lodową, mamy cebulę, jest i kapusty trochę też akuratnie, ale tak mniej. Jest tu pomidorek, szukamy kurczaka jeszcze. No, na pewno lepszy i to znacznie lepszy od tego poprzedniego.
Też tu cena
Ale cena też, także pamiętajmy o dwanaście złotych różnicy. Fajnie, to ciasto przypieczone, widać. Smaczne to mięso, jeszcze raz mówię. Przypieczone, le-, leciutko, a w środku takie, takie, takie jak karkówka, bym powiedział. Takie się rozpływające, miękkie, fajne, soczyste to mięso jest. E, jak się kręci na tym, na tym kręciołku palu, to, to cieknie z niego ten tłuszczyk naprawdę, sporo cieknie, cieknie tego tłuszczu.
kręciołku.
Powiem tak, dawno byliśmy w tym Krakowie. To znaczy ten, pamiętam ten pol Polonez mm, i na drugi dzień, w drugim dniu, co żeśmy jedli podobny do Poloneza pod trzynastką, o.
Kebab pod trzynastką to był.
<clears throat> No to mówię, to tam może troszkę, no trochę chyba smaczniejsze od, od tego kebaba, ale nie dużo. Więc jak tam dałem siedem i pół, to tutaj dałem siódemkę. No, brakuje mi kurczaka, trochę cena, tak jak mówię, wygórowana. Spróbuj.
To na pierwszy rzut oka te mięsa mi się spodobały, jak weszliśmy do lokalu, bo są wielkie i takie jakby płaty, a nie jakaś mielonka. Widać z góry, że jest bardzo dużo, gruby ten lawasz, no i jest go dużo, w środku też go widzę. Całkiem inny, inaczej smakuje jak ten poprzedni. Inaczej jest doprawione tutaj mięso. Tylko ten lawasz mi nie pasuje, bo jest go bardzo dużo, grubo i w środku, i pozawijany. No ale smak, no smak jest dobry, no na pewno lepiej smakuje jak ten poprzedni. No ale jak widzicie, można sobie polać, z czego ja skorzystam. Tylko nie, tylko nie wiem, który to który.
Musztarda. <laughs> Musztarda.
No wygląda na musztardę, no. Nie, to jest jakiś majonezowy. Widać, strukturę ma jak majonez.
Turecki. Spróbuj.
Mięso jest bardzo dobre, no smakuje mi to mięso, ten lawasz, choć jest gruby i wyczuwalny, to smakuje, bo robią na miejscu, jest to świeże, nie? No co mogę powiedzieć o nim? No bardzo dobry kebab. Na minus to, że, że dużo droższy od poprzedniego, no ale jak ktoś chce zjeść świeżego kebaba, wszystko przygotowane na miejscu mają, robią sami, to polecam. No bardzo smaczny kebab.
Jak oceniasz?
Siódemkę mu śmiało mogę dać. No ale bym powiedział siedem i pół. Nie, nie wiem, czy jest całego, bo, bo ten lawasz trochę zapycha.
To kończ to. Trzeci test kebaba dzisiaj. Habibi kebab. Wielkie mięso na szybie. Kecz taki wielki w środku. Dobra, nie czekamy na zewnątrz, powiem szczerze, bo, bo zimno, idziemy do środka. Dawaj.
Bo barani kurczak kraftowy sto procent. Będziemy widzieć.
Dawaj. Weźmiemy sobie małą tortillę. Mięso mieszane. Jakie macie mięso? Kraftowe, widzę, mówicie tutaj, tak? E, kurczak wołowina.
Kurczak, wołowina.
To mieszane kurczak wołowina. E, I sosy, a sosy jakie?
Czosnkowy, ostry, kopętkowy, słodkie, pikantny, barbecue, serowy.
Jakiś e, mieszany, ostro, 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 ostro czosnkowy może być.
Ostry czosnek.
Mieszane mięsko, mieszany sos, mięso kraftowe. Tak nam pan tutaj mówił, kurczak i wołowe baranie. Lokal mały, ale taki, taki przyjemny, w sensie ciepły, nie?
Na pewno cieplej jak w tym wcześniejszym, tym pierwszym, co byliśmy. Waryło ci kapie.
Mhm. <clears throat> No, powiem, że mnie zatkało. Sos taki ostry, ale taki no chamsko ostry. Chamsko ostry sos.
A jaki brałeś?
Nie jest to mieszany sos, akurat nie zaproponował pan mi czosnkowy i, i ostry. Ten ostry to jest, no kurczę, jakiś taki sos, kurczę. Tortilla nie jest całkiem taka, taka gumowa, jest troszkę chrupka, da się ją zjeść. Co, szukamy drugiego mięsa. Dziś tutaj widzę akurat ten kurczak. Cenowo dziewiętnaście złotych. Ten sos jest go strasznie dużo, popatrz sobie jak aż, aż, aż cieknie z niego.
Hmm.
Niepotrzebnie tyle tego sosu. Nie ma tutaj akurat, nie można sobie postawić jak w innych, <clears throat> że dolać, nie? Ja tam, tam ty sobie dolewałeś, w poprzednim było trochę mało, tutaj jest go zdecydowanie za dużo. Ten ostry sos jest typowo chamski. Sporo kurczaka. Szukam wręcz odwrotnie tego drugiego mięsa. Na razie go nie widzę. No dychę tańszy niż poprzedni.
Strasznie dużo tego sosu widzę.
Bardzo. No sos zabił mi tu wszystko. Wszystko mi zabiło, nie? Nie wyobrażam sobie, jakby ktoś go wziął sam ostry tylko.
Mhm.
Jedliśmy różne te sosy, nawet w dzisiejszym, tym pierwszym kebabie. Fajny, gdzie mówię, gdzie ja nie przepadam za tymi ostrymi, więc a on był taki ok. Tu jest typowa marketówa, czy mięso kraftowe? Nie wiem, kurczak. Ja widzę samego kurczaka, naprawdę.
Wygląda ładnie.
No powiem Ci tak, kurczak był zleżały, ale to nie jest świeży kurczak. No teraz Ci powiem, jak spróbowałem tutaj samego kurczaka, to nie mam go ochoty jeść, poważnie. No. Sorry, kur... ale... No powiem, zaskoczyłem się teraz. Ale to tak negatywnie. Moja ocena? Tanio i tyle. Brak e, drugiego mięsa. Sos najgorszy, jaki do tej pory chyba jadłem w ogóle. W jakimkolwiek kebabie. Nie wiem, czy bym nie wrócił na tego wegę w Krakowie szybciej jak tutaj. Naprawdę, cztery i pół. Tyle. Ja tu więcej nie dam. Absolutnie. Habibi?
Tak.
Habibi? Habibi. Nie wiem, czy mam się jeszcze wypowiadać na ten temat. I tak e, trochę złagodziłem swoją opinię w lokalu do tylu, ile można było złagodzić. No ale tragedia. Czasami mi się wydawało, że po tych takich małych, różnych e, wsiach, miasteczkach, gdzie nie ma faktycznie wyboru, jest jeden kebab, kurczę, czasem gdzieś tam na, na jakąś gminę, czy małe miasteczko, te kebaby są niedobre, nie? Porównując do tego, nie? No ale kurczę, Lublin, centrum miasta, jakiś ryneczek, no coś takiego. No najgorszy kebab, jaki w życiu jadłem. Najgorszy kebab, jaki jadłem w życiu. Nie chciałem tego głośno tak fest mówić, żeby się panu smutno nie zrobiło.
No te...